Kiedy słuchasz i powtarzasz afirmacje, zaangażuj się w nie cała. Słowa mają wielką moc, ale prawdziwa potęga leży w emocjach, tym, co czujesz i tym, jak reaguje twoje ciało. Pozwól sobie czuć. Uwolnij wszystko, co towarzyszy ci, kiedy myślisz o swoim wymarzonym życiu, swoich celach i spełnionych marzeniach. Poczuj radość, dumę, satysfakcję, spokój, wolność, wdzięczność i spełnienie. Całkowicie zanurz się w rzeczywistości, w której masz już wszystko. Słowa, które wypowiadasz, mają ogromną moc, ale pamiętaj, że prawdziwym sekretem jest czucie. Jestem źródłem nieskończonej kreatywności. Jestem silna, niezależna i odważna. Jestem godna miłości i całego dobra, które przynosi mi świat. Jestem pełna wdzięczności za każdy dzień pełen nowych możliwości. Jestem inspiracją dla siebie i dla innych. Jestem otwarta na wszystkie nowe doświadczenia, które wzbogacają moje życie. Jestem w stanie osiągnąć wszystko, co sobie zaplanuję. Jestem pełna entuzjazmu i pasji do życia. Jestem wrażliwa i empatyczna. Jestem bezpieczna i chroniona przez wszechświat. Jestem pełna miłości, którą chętnie dzielę się z innymi. Jestem skarbem pełnym nieskończonych możliwości. Jestem w stanie przekraczać własne granice i rozwijać się każdego dnia. Jestem magnesem przyciągającym dobrobyt i obfitość. Jestem wdzięczna za każdy moment, który uczynił mnie tą kobietą, którą jestem. Jestem otwarta na otrzymywanie wszystkiego, co najlepsze. Jestem siłą, która popycha mnie do działania każdego dnia. Jestem cenną i jedyną w swoim rodzaju istotą we wszechświecie. Jestem pełna spokoju, który płynie ze zrozumienia siebie. Jestem odzwierciedleniem miłości, którą noszę w sercu. Jestem niezłomna w dążeniu do swoich celów.
Jestem wdzięczna za każdą naukę, którą przynoszą mi życiowe wyzwania. Jestem gotowa na przyjęcie każdej radości, którą oferuje mi świat. Jestem kobietą, która kształtuje swoje życie z miłością. Jestem hojna, dzieląc się swoim bogactwem z tymi, którzy tego potrzebują. Jestem pełna zrozumienia i gotowa na przebaczenie. Jestem wolna od ograniczeń, które mnie powstrzymują. Jestem obecna tu i teraz. Cieszę się każdą chwilą. Jestem pełna nadziei, która prowadzi mnie przez trudności. Jestem przykładem siły i odwagi. Jestem otwarta na miłość i piękno w każdej formie. Jestem pełna życiowej mądrości, którą zdobyłam na swojej drodze. Jestem gotowa na każdą zmianę, która przynosi mi lepsze jutro. Jestem spokojna, bo znam swoją wartość i swoją moc. Jestem dumna z tego, kim jestem i dokąd zmierzam. Jestem mistrzynią w radzeniu sobie ze stresem i niepewnością. Jestem otwarta na odkrywanie nowych ścieżek i nowych możliwości. Jestem pełna ciepła i światła, które rozświetla moje życie. Jestem zawsze gotowa na pomoc i wsparcie, kiedy tego potrzebuję. Jestem pełna pasji do życia, która inspiruje mnie każdego dnia. Jestem oazą spokoju w świecie pełnym chaosu. Jestem wyjątkowa i zasługuję na każdy sukces, który osiągam. Jestem w pełni świadoma mojego potencjału i moich mocnych stron. Jestem zdolna do stworzenia życia, które kocham. Jestem pełna radości, którą znajduję w prostych, codziennych przyjemnościach. Jestem pełna wdzięczności za każdą chwilę, która pozwala mi wzrastać.
Jestem godna każdej miłości i każdego szacunku, które otrzymuję. Jestem inspiracją dla tych, którzy szukają światła w ciemności. Jestem gotowa na przyjęcie nieograniczonych darów od wszechświata. Jestem wdzięczna za każdy dzień pełen możliwości do nauczenia się czegoś pięknego. Jestem otwarta na przeżywanie życia w pełni, ze wszystkimi jego wzlotami i upadkami. Jestem otwarta na wszystkie dobre rzeczy, które przynosi mi życie. Jestem zawsze gotowa do podzielenia się tym, co mam, z innymi. Jestem pełna szacunku dla siebie i dla wszystkich wokół mnie. Jestem kochana, ceniona i szanowana przez tych, którzy mnie otaczają. Jestem przykładem tego, jak żyć życiem pełnym pasji i entuzjazmu. Jestem otwarta na każdą możliwość, która pozwala mi rozwijać moje zdolności. Jestem niezachwiana w swoich przekonaniach i swoich wartościach. Jestem wdzięczna za wsparcie, które otrzymuję od wszechświata. Jestem gotowa na każdą piękną przygodę, którą przynosi mi życie. Jestem odważna, stawiając czoła każdej przeszkodzie z godnością i z gracją. Jestem źródłem pozytywnej energii dla siebie i innych. Jestem pełna wdzięczności za wszystkie drobne szczęścia, które codziennie napotykam. Jestem przykładem tego, jak żyć życiem zgodnie z własnymi zasadami. Jestem nieustannie zdumiona cudami, które przynosi moje życie. Jestem przygotowana na otrzymywanie pięknych darów, które przygotował dla mnie los. Jestem wdzięczna za każdą chwilę pełną miłości, radości i obfitości.